Posłuchajcie, ostatnio trafiło do mnie ciekawe pytanie dotyczące, w jaki sposób zliczać liczbę gięć w komponencie blachowym. Zobaczcie, mam taki komponent blachowy i chciałbym dla niego zliczyć, dowiedzieć się, ile tu jest gięć. No, to prostych komponentów na oko już widać, ile gięć będzie, no ale chciałbym to w jakiś sposób zautomatyzować. No i od tego mamy możliwość definiowania reguł typu iLogic. W tym przypadku będziemy niestety musieli się odwołać troszeczkę do kodu VBA, ale w tym przypadku bardzo mało. Zobaczcie, mam zdefiniowany najpierw nasz dokument jako bieżący. Następnie zdefiniujemy sobie zmienną. Zmienną o nazwie komponent blachowy i ona będzie po prostu nam definiowała taki komponent o nazwie sheet metal, taki obiekt o nazwie component definition. Czemu będzie się równał ten komponent blachowy? Zobaczcie, bierzemy sobie go w tym momencie, jeżeli chcecie pisać, możecie kopiuj wklej robić. Bierzemy tak naprawdę, on znajduje się zdefiniowany jest przez bieżący dokument i w tym dokumencie po prostu bierzemy definicję, czyli sekcję definicji. I mamy komponent blachowy zdefiniowany. Teraz liczba gięć, zobaczcie, jest bardzo prosta. Bierzemy liczbę gięć, równa się czemu? Bierzemy nasz komponent blachowy. W środku jest sekcja bends. No i żeby ją policzyć, mam też możliwość, taką opcję tam zdefiniowaną count, która zwraca nam liczbę informacji o ilości gięć w naszym komponencie. Kolejny krok, no musimy w tym momencie zdefiniować, w jakiś sposób wyświetlić tą informację, ile tych gięć jest. No możemy zapisać ją do iProperties, ale na razie wyświetlę ją sobie po prostu w oknie dialogowym. Oczywiście gdzieś tutaj jeszcze zdefiniowaliśmy sobie źle. Komponent blachowy, sheet metal, component definition. Komp blachowy równa się definition, liczba gięć, komp blachowy równa się bends.count. Powinno nam to już działać. Coś. Oczywiście doc tutaj component definition. I w tym momencie, zobaczcie, mam od razu liczbę 5 zdefiniowaną. No ale jak wiecie, życie nie jest proste. Gdy mamy duży zespół składający się z podzespołów, w tych podzespołach znajdują się kolejne podkomponenty blachowe. No, policzenie tego wszystkiego ręcznie no, nie jest zbyt ciekawym zajęciem. No, dlatego przydałoby się coś zrobić, żeby ten nasz kod zadziałał też na całym zespole. Tu będziemy potrzebowali przeszukać cały nasz zespół i wszystkie podzespoły w poszukiwaniu pojedynczych części, sprawdzić, czy dana część jest blachą. Jeżeli jest blachą, to wtedy musimy policzyć, wyznaczyć liczbę gięć i zapisać na przykład do iProperties. Jak to możemy zrobić? No, ja Wam pokazywałem już kiedyś taki kod. Zobaczcie, możecie skorzystać z kodu Visual Basic. A, tylko spróbujmy jeszcze raz wejść w Help programisty. Jak widzicie, mamy tutaj w sekcji przykładowych programów sekcję zespołów, wystąpień i taka sekcja przeszukaj cały zespół, czy przejść po całym zespole. I zobaczcie, ten kod po prostu to, co robi, to po prostu przeszukuje nam cały zespół i zlicza ilość wystąpień i podzespołów. My w takim razie spróbujemy ten kod właśnie skopiować i założyć sobie nowy, zupełnie nowy kod liczba gięć. Ok, mamy to zdefiniowane. Wklejamy sobie ten kod, no i w odpowiedni sposób go modyfikujemy. Na początek zdefiniujemy sobie, że troszkę musi inaczej nazywać się nasz kod, submain. Pamiętajcie, że sety też trzeba usunąć. Ale zobaczcie, to w kodzie VBA odpowiada tak naprawdę w kodzie iLogic temu, co robiliśmy na początku tej mojej prezentacji. No dobrze, to już sobie zdefiniowaliśmy. Kolejna sekcja, no znowu tu set, to nam nie jest potrzebne. Program tutaj zdefiniuje sobie, są definiowane zmienne, które będą przechowywały informacje o ilości komponentów i podzespołów. My z tego nie korzystamy, więc to po prostu usuwamy. Kolejny krok, zobaczcie, tu program bierze każdy komponent w sekcji for each, przeszukuje po kolei, po każdym komponencie i sprawdza, czy dany komponent ma jakieś dzieci, tak, czy jest coś w niego wchodzi, jakiś jego skład wchodzi. Jeżeli jest to podzespół, to wiadomo, że będzie tutaj ta wartość różna od zera. Jeżeli tu mamy pojedynczą część, no będzie 0, więc program w tym momencie już wie, że to jest w tym przypadku ma do czynienia z pojedynczą częścią. No i tu zaczyna pewne informacje zliczać, ale my tego nie potrzebujemy. Tutaj, gdy mamy do czynienia z podzespołem, program znowu tu sobie podlicza kolejne jakby wystąpienie podzespołu, my tego nie potrzebujemy i przekazuje dalej i wywołuje specjalną procedurę, która przeszuka dany podzespół tak, jak przeszukiwała zespół główny. Dodatkowo przekazuje informacje o tych wszystkich podliczonych opcjach. My ich nie wykorzystujemy, więc skasujemy tą funkcjonalność. I na koniec program tutaj, zobaczcie, wyświetla podsumowanie wszystkich podliczeń. My tego nie potrzebujemy, więc to też to kasujemy. Ponieważ stąd przekazujemy tylko jedną zmienną, więc tutaj tak naprawdę tak samo potrzebujemy powiedzieć pod procedurze, że mamy do czynienia tylko z jedną zmienną, która jest przekazywana. Też zmienimy sobie tu opcję na sub.
I zobaczcie, dokładnie ten program robi dokładnie to samo, co w tej głównej części. Czyli dla podzespołu znowuż sprawdza, czy mamy wystąpienie, ilość wystąpień, podlicza, więc znowuż to jest skopiowanie funkcjonalności, którą mieliśmy oczko wyżej, więc tutaj też te informacje nam nie są potrzebne. I jak napotka podzespół, wywołuje podprocedurę, przekazując informację o danym wystąpieniu. No i mam to, zobaczcie, w tym przypadku kod zaprojektowany. Oczywiście tutaj pamiętajcie, tu wpisałem doc, a odwołujemy się do odoc, więc musimy zachować tą samą nazwę zmiennych. Zobaczmy, czy nie zrobiłem żadnego błędu. OK, reguła działa. Nic nie robi na razie, tylko sobie przeszukuje cały zespół. A skoro już wiemy, że szkielet nasz działa, więc wystarczy go w tym momencie wypełnić. Czym wypełniamy? No, znaleźliśmy w tym momencie dany komponent nie ma podkomponentów, czyli jest częścią. Jeżeli jest częścią, sprawdźmy, czy jest po prostu w tym przypadku komponentem blachowym. Jak to sprawdzić? Znowuż warto zajrzeć do helpa. Zobaczcie, w helpie możemy poszukać sobie naszego komponentu, component definition. Tutaj taki component definition musi mieć swój typ. I zobaczcie, mamy taką właściwość typ, o nazwie typ. No i dany typ może mieć różne wartości. Zobaczcie, tych wartości jest mnóstwo. Na przykład, gdy mam do czynienia, nie wiem, zejdźmy sobie gdzieś niżej, coś takiego bardziej przyjaznego, na przykład odnośnikiem typu balonik, czyli w opisie to on ma swój taki numerek. Gdy mamy do czynienia na przykład z obiektem typu linia środkowa, ona ma taki numerek i tak naprawdę każdy z obiektów w Inventorze ma swój typ, unikalny numerek, po czym można go rozpoznać. Więc musimy odnaleźć obiekt Sheet Metal, zobaczcie, K Sheet Metal Component Definition Object, on ma taki oto swój unikalny numerek. Więc weźmiemy ten numerek, sobie wykorzystamy w naszym kodzie iLogic. Czyli piszemy, że jeżeli nasze wystąpienie bieżące, tak, właściwie jego definicja, bo szukamy typ definicji, typ równa się tyle, to znaczy, że mamy do czynienia z komponentem blachowym. A jak mamy do czynienia z komponentem blachowym, to co robimy? Dokładnie to, co poprzednio, na początku naszej prezentacji, czyli definiujemy sobie po prostu komponent, taką definicję komponent blachowy jako sheet metal component definition. Definiujemy ten komponent blachowy.
Czemu ma się równać ten komponent blachowy? No tak jak poprzednio, czyli bierzemy sobie definicję tego komponentu, no i odczytujemy liczbę gięć. Liczba gięć będzie równa oczywiście komponent blachowy bends count, tak? Czyli żeby nie pisać, powielamy komponent blachowy, liczba bends, czyli gięcia, count, czyli podliczenie. No i chcemy to zapisać do iProperties, czyli bierzemy opcję iProperties, ale ponieważ do czynienia mamy z podzespołami, musimy tutaj wybrać opcję iProperties ze ścieżką. I tak, nazwa komponentu, czemu będzie się równała? No to będzie po prostu bieżące wystąpienie, name, zakładka custom, czyli parametry użytkownika i zmienna, pod jaką nazwą nazwiemy naszą liczbę gięć, zapiszemy ją sobie na przykład do liczba gięć. I ta właściwość użytkownika iProperties ma przyjąć w tym momencie wartość taką, którą wyznaczyliśmy sobie w linię wyżej, czyli liczba gięć. I zobaczcie, dokładnie to samo dzieje się tu w podzespole, tak? Tutaj w tym naszym drugiej podprocedurze. Więc wkleimy sobie te rzeczy. Z tym, że pamiętajcie, w tym przypadku już mamy do czynienia, inaczej się nazywa nasza zmienna, tak? Nazywa się OSAP comp OCC, więc tutaj te wszystkie odwołania do poprzedniego wystąpienia musimy po prostu zamienić. No i w tym momencie mamy regułę chyba napisaną. Jeżeli się nie pomyliłem, uruchomimy ją, a się jednak pomyliłem w pisaniu, bo count się pisze przez count i oczywiście automatycznie tutaj na dole też mamy count. I okej, reguła coś zrobiła. Co zrobiła? No, najprościej jest chyba uruchomić po prostu listę materiałową, włączyć tryb wyświetlania pojedynczych części i dodajemy po prostu własną wartość użytkownika. Nazwaliśmy ją liczba gięć, więc zobaczmy i automatycznie zobaczcie wszystkie komponenty tak. Komponent blachowy, liczba 5 gięć. Komponent taki blachowy, liczba gięć 4. Ten komponent to nie jest komponent blachowy, jak widzicie, jest to zwykła część, w ogóle nie był brany pod, nie zapisana została taka zmienna. Ta blacha jest zwykłym arkuszem, nie ma żadnych gięć, mamy 0 gięć. I w ten sposób, zobaczcie, możemy szybko i sprawnie zdefiniować sobie po prostu liczbę gięć w poszczególnych komponentach blachowych całego zespołu. Mam nadzieję, że udało mi się Wam znowuż podsunąć jakiś pomysł do rozwinięcia swoich własnych reguł. Jak widzicie, nie trzeba dużo kombinować, wystarczy tak naprawdę wykorzystać to, co jest istniejące z przykładów, tylko je odpowiednio zaadoptować i uzyskujemy dosyć szybko efekt, którego oczekujemy. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną prezentację.